Czy dobiję do 20 fragów? Zaraz się przekonamy. Oha! Gdzieś tu się kręcą. Chyba klasycznie poszli po dropa. E! Złodziejaszki! Kto wam pozwolił go otworzyć? Ty! Czerwony ogórek! Kiszony czy konserwowy? Nieważne. Zaraz cię zeżrę. Czy tam też był Snoop w rajstopach? Tak! Właśnie otrzymali darmowy lot do lobby. Oni raczej nie byli od ciastka. Gdzie jest ostatni? Co oni tacy pochowani wszyscy? O! Jest! Czy to jest pajączek bez rączek? Przeładuję SMG i lecimy sprawdzić. Mieczyk w ruch i jestem obok. Aha! Ciche podejście jak ninja. Tak! Tu on! Mister Pajączek! Nadal ma problem z widzeniem. Czy poleci na hita? Sprawdźmy. Aha! Wystraszył się! Ale parkour! Z pewnością ma już pełne gacie. Pajączku, do zobaczenia. Podobno żwirek chce stoczyć ze mną pojedynek, więc szykujcie się na show.